Hej kochani, witajcie na kanale BeautyMiszMasz. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii projektu Denko i słuchajcie, dzisiaj znowu będziemy sobie gadać o kosmetykach, z którymi ja już dużo miałam do czynienia, bo po prostu już całe wykorzystałam i wiem, jak ich lepiej używać, albo gorzej używać, albo czy w ogóle da się je lepiej używać, czy można z nimi coś zrobić źle, czy można z nimi coś zrobić dobrze, albo znaleźć jakiś sposób zamienny. I słuchajcie, na początek może pogadajmy sobie o czymś, co mnie bardzo miło zaskoczyło, o czymś, co w ogóle, powiem Wam szczerze, nie spodziewałam się, że tak pokocham, bo mowa tutaj o suchym szamponie, o, żebym Wam tak przodem pokazała. Słuchajcie, to jest suchy szampon z Douglasa, to jest produkt, który generalnie ma 150 ml i kosztował grosze. Ja go zamówiłam co prawda przez internet i dałam za niego około 6 zł, więc jak za darmo, no bo naprawdę parę zeta za suchy szampon z Douglasa. I słuchajcie, on jest farbujący, on jest do ciemnych włosów, z tym, że jak ja używam innych szamponów do ciemnych włosów, to jest problem, bo one są po prostu do mnie za jasne i ja kończę z rudo-brązowymi plamami na moich ciemnych włosach. Ja teraz już w ogóle się wydaje w tej kamerze, że ja mam kruczo-czarne włosy. Natomiast nie, one są takie delikatnie brązowawe, natomiast są bardziej w stronę czerni. I nawet jeżeli ja używam mocno ciemnych produktów do włosów, to i tak widać tą różnicę. I te szampony, które są dedykowane do takich ciemnych włosów, one zazwyczaj są po prostu brązowe. I na przykład, nie wiem, czy kojarzycie taki szampon z Isany, on jest taki, że właśnie nie tylko jest też brązowy, ale zostawia taką rudą poświatę i po prostu jak ja się nim psiknę, to jest tragedia. A to jest produkt, który jest idealny dla osób, które mają tak ciemne włosy jak ja, bo po prostu idealnie się wpasowuje. Myślę, że z powodzeniem po prostu można go używać nawet na kruczo-czarnych włosach. Powiem Wam, to jest jeszcze drugi myk taki, że tym jesteście w stanie sobie zakamuflować po prostu odrosty. W momencie, kiedy jesteście z natury trochę jaśniejsze, a macie takie ciemne włosy jak ja, no to słuchajcie, to jest genialny produkt, bo po prostu nie tylko Wam odświeży te włosy i wiecie, nie musicie stać i szorować tej głowy, to jeszcze <laughs> mimo tego, kurczę, że sobie odświeżycie te włosy, to macie kolejny cudowny efekt tego, że macie po prostu pofarbowany odrost. To jest super produkt, jak chcecie mieć dwa w jednym. Słuchajcie, on też nadaje objętości, więc świetny produkt, jak ja na przykład, wiecie, chcę wyjść na imprezę i tak na co dzień mi średnio przeszkadza ten odrost, ale na przykład chciałabym, wiecie, dobrze wyglądać, bo gdzieś wychodzę i to mi ratuje wtedy właśnie moje 4 litery. Słuchajcie, produkt przegenialny, bo robi robotę. Fakt, że on jest taki, że później troszeczkę trzeba uważać, bo jeżeli później sobie, wiecie, zafunduje się białą bluzkę na wieczór, no to może być trochę problem, bo niestety jak przejdziecie, no to on gdzieś tam kolor zostawia. Natomiast nie jest taki, że super wow, zrobi Wam krzywdę na tych ubraniach, da się później ubrać tak, żeby się nie pobrudzić. Tego po prostu nie możecie mocno, chamsko po prostu przejechać jakimś materiałem po tych włosach.
I to jest tyle. Problem jest, jak właśnie na przykład macie taki golf, jak ja mam i właśnie chcecie później sobie, tak wiecie, taki ciężko, taki opinający golf przycisnąć przez głowę, no to może być trochę problem, bo ten jest akurat czarny, ale jak ostatnio miałam taki sam, bardzo opinający w jasnym kolorze, no to był trochę problem, ale nie było najgorzej, więc słuchajcie, nadal mimo tego, że ten produkt się odrobinę transferuje i okej, to jest minus, to jednak mimo wszystko, no jest warty swojej ceny, bo i odświeża, i fajnie odświeża, nie robi żadnego efektu po prostu łupieżu na włosach, jak ja wam kiedyś chyba recenzowałam z Nuxi, to taka firma biedronkowa, znaczy może nie tyle biedronkowa, co po prostu są w Biedronce. No i oni mieli taki suchy szampon, który po prostu wyglądał, jakbym ja sobie łupieżem sypała na te włosy. To tutaj tego nie ma, tym bardziej, że jeszcze najlepsze jest to, że te włosy są tak świeże, jakbym ja je naprawdę umyła, a powiem Wam szczerze, że nawet po tym produkcie lepiej wyglądają <laughs> niż ja je po prostu z jakimś w ogóle super szamponem umyję po prostu, wiecie, pod prysznicem, nie? Także no po prostu sztos produkt. To jest coś, do czego ja będę wracała. To opakowanie już jest zużyte do dna, ale u mnie już zagościło kolejne opakowanie i po prostu muszę sobie tego zamówić więcej, bo <laughs> nie wytrzymam wobec tego produktu. A kolejnym produktem, nad którym ja bardzo ubolewam, że mi się skończył, jest ten oto puder. Tutaj nawet nie widać już za bardzo napisów, bo no po prostu już jest tak wyświechtane to opakowanie, ono mi nawet gdzieś tam się trochę uszczerbiło, bo niestety mi spadł. No i niestety poharatałam to opakowanie. To jest Rimmel Stay Matte, puder matujący po prostu. I słuchajcie, to jest moje chyba drugie albo trzecie opakowanie. Ja systematycznie do niego wracam, dlatego że jest duży, jest wydajny. Ja mam tutaj akurat w odcieniu 001, to jest transparent. On jest niby transparentny, jest napisane, natomiast on ma taki delikatny kolorek. Myślę, że nie jedna z Was go zna i na pewno nie jedna z Was do niego wraca. On ma 14 gram, więc generalnie jeżeli ja go kupuję w promocji za około dyszkę, no to to jest super cena. Nie pamiętam, ile on kosztuje, co prawda regularnie, bo naprawdę starcza na tak długo, że ja już po prostu nie jestem w stanie zapamiętać tej ceny. Więc wiecie, po x miesiącach korzystania z takiego pudru, naprawdę mało który puder starcza mi na tak długo. Fakt, że zazwyczaj standardowe pudry mają około 10 gram, czy tam 7 gram, ten ma fakt, że aż 14, natomiast on mimo tego, że ma większą gramaturę, to w ogóle sam w sobie jest taki, że naprawdę na długo wystarcza, więc to jest świetny produkt. I on jest taki dość neutralny, w takim sensie, że ja jestem osobą, która raz jest jaśniejsza, raz jest ciemniejsza. Wiecie, kto jest ze mną dłużej, ten wie, że ja albo się pociągnę samoopalaczem, albo mam taki sezon, że po prostu chodzę na umór, na solarium. No i słuchajcie, on jest tak neutralny, że nawet jak ja się mocniej opalę i jestem ciemniejsza, albo nawet jak się posmaruję mocnym samoopalaczem, to ja i tak nawet w tym odcieniu 001 jestem w stanie się nim popudrować, po prostu nic się nie dzieje, nie ma żadnego efektu, nie wiem, białej maski czy czegoś takiego, on się fajnie wtapia.
Więc może faktycznie coś w tym jest, że on jest taki transparentny. I co Wam jeszcze o nim muszę powiedzieć, to to, że on fajnie trzyma mat faktycznie, że tam po tych paru godzinach już gdzieś tam ta skóra mi się przetłuszcza, natomiast ja mam skórę przetłuszczającą się, więc to jest u mnie normalne praktycznie z każdym pudrem. Nie daje efektu ściągnięcia, to jest świetne, dlatego że niestety, ale są takie pudry, które mi po prostu robią krzywdę i po prostu tak mi ściągają tą skórę, że ja nie jestem w stanie wytrzymać. O! No, to ten właśnie tego nie robi, także on jest po prostu super. I chciałabym się z Wami podzielić kolejnym moim odkryciem, dlatego że jest to produkt z Isany, to jest pielęgnująca pianka do mycia, delikatna i łagodna, z ekstraktem z migdałów i moreli, skóra sucha i wrażliwa. I tak, ja przed chwilą powiedziałam, że ja mam skórę przetłuszczającą się, ale zdarza mi się, że są takie momenty, że no coś tam źle, wiecie sobie, albo przesadzę z pielęgnacją i tak dalej i ona mi wtedy idzie w drugą stronę i mam suche skórki i niestety ona mi się łuszczy. Rzadko, bo rzadko mi się to zdarza, natomiast zdarza mi się w niektórych strefach, zdarza mi się po niektórych tam, że tak powiem, procesach pielęgnacyjnych i tak dalej, jak gdzieś tam z niektórymi rzeczami przesadzę i wtedy wkraczam z dawką dużego nawilżenia, wiecie, wtedy zmieniam sobie kremy na te bardziej nawilżające i wtedy też kupiłam sobie tą piankę, żeby po prostu korzystać z nawilżenia. I słuchajcie, ona mi się sprawdza nie tylko jeżeli chodzi o takie odbudowanie moich suchych skórek i po prostu wrócenia do normy, ale też sprawdza się po prostu świetnie do zmywania makijażu. Tutaj de facto nie ma jakoś napisane, żeby ona była super wow właśnie do zmywania makijażu, ale jest napisane, że ona tutaj ma micelarną technologię, więc mi się wydaje, że to po prostu przez te micele po prostu ten makijaż fajnie po prostu schodzi. Co tutaj też jest fajne, to to, że tutaj jest napisane, że wyprodukowano w 50% z surowców wtórnych. Mało tego, ta pianka w promocyjnej cenie kosztowała mnie około 6 zł, jakoś tak, więc kurczak generalnie sztos. Podejrzewam, że teraz może już kosztować trochę więcej, bo jak wiemy, niestety ostatnio znowu wszystko poszło w górę, więc podejrzewam, że ta pianka teraz w promocji może kosztować około 7-8 zł, więc warto jeszcze czatować na promocję. Ona nawet w normalnej cenie, z tego co kojarzę, chyba kosztuje około 11-12, to nie jest super wow dużo jak za piankę do mycia buzi, która ma 150 ml. I Wam powiem, że naprawdę fajnie mi się sprawdza. To też jest fajne, że mnie nie podrażnia, nie piecze też w oczy, bo ja oczywiście myję tą całą buzię, oczy też. I super sobie radzi. Fakt, że jak miałam jakiś mocniejszy makijaż na ustach, tak jak teraz, albo jakiś wodoodporny tusz, to troszeczkę sobie z tym nie radziło, no ale to nie jest dedykowane do wodoodpornego makijażu, więc generalnie to możemy wybaczyć. Ale jeżeli chodzi o sam produkt w sobie, gdzie macie jakiś taki, wiecie, nie dość super wymagający do zmycia makijaż, to ona sobie ta pianka świetnie radzi. I ogólnie fajny produkt i fajna też forma, żeby sobie raz na jakiś czas po prostu wrzucić coś do pielęgnacji, co jest troszeczkę tańsze, bo nie oszukujmy się, teraz jest trochę ciężko i po prostu fajnie jest mieć tanie i dobre kosmetyki. To taka pianka Wam się jak najbardziej sprawdzi. Ona nie podrażnia, nie ściąga skóry, to też jest super, bo po niektórych produktach niestety skóra jest bardzo ściągnięta. A jak już mówimy o ściągnięciu skóry na twarzy i to takim tym mocniejszym, które naprawdę jest dość uporczywe, to tutaj mogę Wam powiedzieć, że ten otóż produkt, a jest to kostka do mycia twarzy, która jest niby nawilżająca z borówką i śliwką i ona ma mieć 92% składników pochodzenia naturalnego. W to nie wątpię, że ona ma składniki pochodzenia naturalnego jak najbardziej. Natomiast ona, jak ona jest nawilżająca, to ja nie wiem, kto ja jestem, ale poważnie, mało kiedy mi coś tak ściągnęło skóry na twarzy. To, co ta kostka do mycia twarzy mi zrobiła z tą skórą, to była tragedia. Ja wręcz aż byłam z jednej strony przerażona, z drugiej strony zafascynowana, że jakiś produkt jest mi w stanie tak ściągnąć skórę, bo słuchajcie, nie było to tylko zwykłe uczucie ściągnięcia tej skóry na twarzy. I ja jak patrzyłam w lustro, to ta skóra była tak napięta, że aż się takie paski robiły. To było przerażające. Nigdy w życiu moja skóra tak po żadnym produkcie nie wyglądała i chyba po prostu nie wiem, czy to jest po prostu to, że ja przesadziłam z ilością, ale jak można przesadzić z ilością używania takiej kostki w momencie, kiedy bierzecie taką kostkę, zwilżacie, wmasowujecie w ręce i nie robicie tego nie wiadomo przez ile minut, tylko przez chwilę, aż się troszkę spieni i tą pianą sobie po prostu myjecie buzię. Wydaje mi się, że to nie jest raczej błąd mojego użytkowania i naprawdę w szoku byłam. Fakt, że ona mi domywała fajnie gdzieś tam makijaż i fakt, że nie piekła mnie też za bardzo w oczy, bo jak gdzieś tam przy okolicach oka mi się zdarzyło, że wiecie, gdzieś tam pod prysznicem mi poszła ta piana w oko, to nie piekło mnie, to jest plus. Plusem też była cena, natomiast ja z tego, co pamiętam, też kupiłam to w promocji. I kupiłam tą kostkę do mycia twarzy za parę złotych. Ja bardzo myślałam, że ona będzie fajna, jakoś nie wiem, tak spojrzałam na nią i myślę, to może być fajny produkt, w sumie, wiecie, też eko, bo to jest kostka, więc generalnie ona tutaj ma mieć 50 gram, miała 50 gram. Ona była dość duża, ona mi wystarczyła na dość długo. Natomiast to, co mi zrobiła ze skórą, oj nie, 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 ja już do tego produktu na pewno nie wrócę, to nie jest coś, co ja bym Wam poleciła. Tym bardziej, że to jest produkt, który tutaj jest napisane, że on ma być nawilżający. I słuchajcie, druga kwestia, że ja mam cerę, która się przetłuszcza, więc kiedy ja do przetłuszczonej skóry używam czegoś nawilżającego, to ja nie wiem, jeżeli ktoś, kto ma suchą skórę, by tego użył, to ja naprawdę bardzo współczuję, z ręką na sercu po prostu współczuję tej osobie, bo skoro mi to zrobiło taki Armagedon na skórze i powstały jakieś dziwne paski ściągnięte, gdzie po prostu to wygląda, wiecie co, to wyglądało trochę jak taka podobna wersja rozstępów. Jak gdzieś macie rozstępy, to to trochę tak wyglądało. No przerażające to było. Ja nie wiedziałam, czy ja bardziej jestem zafascynowana, czy bardziej przerażona. Straszne to było, ja na pewno do tego produktu nie wrócę, a jest to firma Beauty Shot. No, zastrzyk piękna. No, mnie to nie upiększyło, wręcz przeciwnie, zrobiło mi to krzywdę i wyglądałam strasznie, więc po prostu ładowałam po tym produkcie na siebie tonę po prostu różnych kremów, jakichś nawilżających. Ja się próbowałam do tego produktu przekonać. Ja miałam taką teorię przez chwilę, że a może taka faza cyklu, że ja tak na ten produkt zareagowałam, odłożyłam go, on sobie chwilę poleżał i po jakimś czasie znowu do niego wróciłam.
Nie było tak źle, ale ja też bardzo uważałam i nie trzymałam go za długo na twarzy, tylko gdzieś tam naprawdę delikatnie na szybciora umyłam tą buzię, ale ja wtedy nie czuję takiego, wiecie, jakby dokładnego oczyszczenia. Nie pozwalam sobie wtedy na to, żeby super wyszorować tą twarz, tylko gdzieś tam szybko myk, myk i zmywałam. No trochę nie o to chodzi w myciu twarzy, tak, żeby to zrobić na odpierdziel. No więc generalnie gdzieś tam go zużyłam później do innych rzeczy. Ja po prostu włożyłam sobie tą kostkę myjącą do rękawicy peelingującej i wiecie, jak robię peeling, to po prostu też lubię, żeby tam było trochę piany w tej rękawicy peelingującej i po prostu tak sobie po całej skórze po prostu tym mydłem, gdzie ta skóra nie jest aż tak wrażliwa, tak, bo na przykład no nie mam tak wrażliwej skóry na nogach, gdzieś tam przy piszczelach, łydkach i tak dalej. Więc tak po prostu wykorzystałam tą kostkę, żeby jakkolwiek ją zużyć, <laughs> więc tyle wyszło z mojej ekonomii w momencie, kiedy spojrzałam, że o, tanie, duże i generalnie mydło to się będzie trzymało, będzie wydajne. No, także tyle z tego wyszło. Ja Wam tego produktu absolutnie nie polecam, nie ma najmniejszej opcji. Tak samo nie polecam Wam produktu, z którego mi naprawdę niewiele zostało, bo słuchajcie, raz, że ja zgubiłam tą skówkę tutaj, wiecie, po prostu na ten aplikator, a dwa, że to opakowanie mi się rozpadło i tył tego korektora, bo jest to korektor od Bourjois, to jest CC Eye Cream i to jest ta seria 1, 2, 3 Perfect. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o sam korektor, próbowałam się do niego przekonać, średnio mi to wychodziło. Owszem, że był fajny, nawilżający, myślę, że do osób z bardziej dojrzałą skórą tak, sprawdzi się. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, mi się totalnie nie sprawdzał, nie krył super wow. No nie wiem, no nie powiedziałabym, żeby on się trzymał też jakoś super wow, jego cena była dość wysoka, więc sorry, ale nie, tym bardziej za taką pojemność, bo to jest naprawdę małe opakowanie. Nie wiem, czy tutaj nawet dojrzę, ile on ma. Natomiast co Wam chciałam powiedzieć, że bardzo też mnie wkurzało to, że mimo tego, że ja go używałam jakby codziennie, w sensie go próbowałam się do niego przekonać, zrobiłam sobie przerwę i znowu próbowałam się do niego przekonać, ale nie było tak, że go używałam co parę dni, tylko używałam go przez parę dni w jakimś tam różnym odstępie czasu. Faktycznie było tak, że pomiędzy jedną a drugą próbą po prostu przekonania się do tego produktu zrobiłam sobie przerwę. Natomiast co mi się nie podobało, to to, że nawet jeżeli ja miałam ten ciąg używania go parę dni pod rząd, to tutaj po prostu w środku w tym aplikatorze, który swoją drogą, no tak trochę mi średnio leży, on jest silikonowy, on jest niby gibki, niby się wygina, natomiast w ogóle totalnie mi nie leży aplikacja takim właśnie aplikatorem. Mało tego, produkt po prostu mi zastygał tutaj w środku, zanim ja zgubiłam tą skówkę, bo słuchajcie, to nie jest kwestia tego, że ja zgubiłam skówkę i on sobie po prostu leżał na zewnątrz, nie, nie. Ja tę skówkę już zgubiłam dopiero ostatnio. Mało tego, nie zdążyłam wykończyć tego produktu. Tutaj w środku był ten korektor i słuchajcie, tutaj było takie małe pokrętełko i któregoś dnia ja po prostu to przekręciłam, a to mi w rękach zostało, w ogóle coś tam trzasnęło i tyle z tego było. Byłam cała z korektora, albo raczej z tych resztek i słuchajcie, no niestety, no po prostu felerny model mi się trafił, bo gdzieś podejrzewam, że po prostu To raczej nie wydaje mi się, żeby to było w każdym opakowaniu, tylko mi się tak trafiło. I słuchajcie, no niestety, no nie polecam Wam tego produktu. Raz, że drogi, dwa, że nie robi Boże, ja dzisiaj nie umiem mówić, spektakularnego efektu pod oczami. On Was nie odmłodzi o 10 lat, to jest niby CC, no ale nie oszukujmy się, no to jest korektor nawilżający po prostu. No on ma delikatną formułę, jeżeli Wy nie potrzebujecie dużego krycia, potrzebujecie czegoś nawilżającego, to myślę, że spoko, natomiast fajne też są nawilżające w mniejszej cenie i w większej pojemności, więc jakby uważam, że dawanie kilkudziesięciu złotych za taki korektor to nie jest dobra opcja. Po prostu można mieć coś fajnego i taniego. A teraz pogadamy sobie trochę o produkcie, do którego ja miałam właściwie mieszane uczucia. To jest takie trochę hate and love, bo słuchajcie, to jest produkt od Wibo i to jest panoramiczna maskara powiększająca rzęsy. I tak, jeżeli chodzi o szczoteczkę, no to jest spoko ta szczoteczka, już Wam zaraz pokazuję. Ona jest gigantyczna, co prawda. I powiem Wam, że jak się uważa, to bardzo ładnie można nią sobie wytuszować rzęsy. Ona jest naprawdę spoko, nie zrobicie sobie nią krzywdy, jak będziecie uważać, bo nie jest taka chamsko twarda, ona naprawdę jest fajna w współpracy. Tylko że on bardzo ładnie rozdziela i wydłuża rzęsy, tak, to jest fakt. Natomiast nieważne jakiego ja korektora nie użyłam pod oczy, nieważne czym ja nie zabezpieczyłam tego obszaru naokoło, to znaczy pudrę, nie pudrę i tak dalej, on mi się po prostu rozmazuje. Ja nie wiem, od czego to zależy, bo generalnie powiem Wam, że mam kumpelę, która też używała tego produktu i ona sobie go chwali i mówi, że super, chyba najlepszy tusz i w ogóle ekstra. I dodatkowo jeszcze tani, bo to jest Wibo, generalnie Wibo zawsze jest tanie, a w promocji to już w ogóle, no słuchajcie, jak za darmo. Natomiast do czego dążę? Że mi po prostu, no cholipka po paru godzinach noszenia, no zawsze się na dole odbijało. Ale to jest też tak, że ja zawsze tuszuję dolne rzęsy. No może nie zawsze, bo dzisiaj akurat tego <laughs> nie zrobiłam, także w ogóle wiedziałam, kiedy to powiedzieć, nie? Ale naprawdę na co dzień to praktycznie non-stop tuszuję te dolne rzęsy. Bardzo rzadko kiedy nie tuszuję dolnych rzęs, tylko właściwie w momencie, kiedy chcę to zrobić po prostu, żeby uformować oko w dany kształt, no to wtedy tylko ich nie tuszuję. Ale tak na co dzień, jak robię taki typowy mój dzienniak, to zawsze mam te dolne rzęsy wytuszowane. I ja mam mega długie te dolne rzęsy. Naprawdę, ja te dolne rzęsy to mam takie, jak niektórzy mają u góry. Więc generalnie, no Wam powiem, może to być też kwestia tego, że ja po prostu mam na dole tak długie rzęsy, że jak ja je tuszuję, to one mi po prostu dotykają tutaj po prostu mojej dolnej powieki. Może to jest kwestia tego, że ja mam taką budowę oka, mam takie rzęsy. Może to być tym spowodowane, bo mówię, gadałam z kumpelą i jej się on super sprawdza i ja też ją widzę praktycznie non-stop i wiem, że jej się to tak nie rozmazuje, bo jakby to widać w ciągu dnia, nie? No, także to jest u mnie taki minus, więc ja z jednej strony uwielbiam ten tusz za to, że on ma fajną konsystencję, on też właśnie, ja mam wrażenie, że używałam go bardzo długo A on mi jakoś super wow w tej buteleczce tutaj, w tym opakowaniu nie zastygał. Mało tego, jest dość wydajny, bo starczył mi naprawdę na długo, długo, bo ja go maglowałam chyba ze 2 miesiące, gdzie normalnie standardowo tusz, no to gdzieś tam mi na miesiąc starcza. Fakt, że ja gdzieś tam czasami sobie machnęłam rzęsy innym tuszem, jak na przykład gdzieś tam, wiecie, wychodziłam na wieczór, to gdzieś tam dokoptowałam jakiś inny i tak dalej. Natomiast on daje fajny taki dzienny efekt, bardzo fajne rozdzielenie, wydłużenie tych rzęs i to jest naprawdę śliczny efekt. On naprawdę robi ładny efekt na rzęsach, z tym, że właśnie u mnie minusem jest to, że on mi się po prostu rozmazuje. On się absolutnie nie kruszy, on się właśnie jakoś tak chamsko nie wykrusza gdzieś tam na policzki, jak się czasami robi. Także super po prostu produkt, nie licząc tego, że u mnie się po prostu rozmazuje. No ale z drugiej strony, jak używam innych tuszy, to mi się tak na dolnej powiece po prostu ten tusz nie rozmazuje, nie odbija mi się, więc no kurczę, no tak z jednej strony można by było mówić, że to jest kwestia budowy mojego oka i tych rzęs długich i tak dalej, no ale z drugiej strony mam tusze, którymi sobie macham po tych dolnych rzęsach i nic mi się nie odbija w ciągu całego dnia, nie? Więc no dlatego mam taki trochę hate and love i mam mieszane uczucie co do tego produktu. Nie wiem, czy do niego wrócę, może jeszcze kiedyś wrócę. Jeżeli go używaliście, tego Wibo właśnie, to dajcie znać, jak Wam się ta panoramiczność na oczach sprawdzała. No wiecie, zawsze biorę z dystansem to, co wypisują na tych tuszach, że one mają być super gęste, potrójny efekt rzęs i tak dalej. No nie oszukujmy się, to tak nie działa. Ale dużo zawsze dla mnie robi szczoteczka, a ten produkt ma fajną szczoteczkę, ona bardzo ładnie rozczesuje, więc może kiedyś jeszcze do niego wrócę. Jeżeli Wy go używaliście, to dajcie znać w komentarzach, jak Wam się sprawdzał. Z produktów, które ja bardzo Wam chciałam pokazać, to tutaj mam taki właśnie otóż podkład, który jest produktem z mua Makeup Academy, to jest Pro Base Longwear Matte Finish Foundation. I powiem Wam tak, to jest taki faktycznie trochę 2 w 1, on się bardzo ładnie trzyma, bardzo fajnie się wtapia w moją skórę, bardzo ładnie mi się sprawdza, po prostu no dobrze się trzyma w ciągu dnia, ma też fajny kolor. Powiem Wam szczerze, że akurat jak ja jestem taka nieopalona, jestem naturalnie całkiem blada, no to ta tutaj 110 super mi się sprawdza. Faktycznie mam takie wrażenie, że jest to jeden z tych podkładów, do którego jak nie użyję bazy, to on wygląda i tak dobrze. W takim sensie, że mam niektóre takie podkłady, które jak nakładam same, bez żadnej bazy, no to one są takie se. Natomiast jak nałożę do nich bazę, no to już tak jakby to podbija, wiecie, efekt tego podkładu. Tutaj tego nie muszę robić, on sam sobie bardzo dobrze wygląda. Bardzo mnie to zaskoczyło, że tutaj po prostu w środku jest szpatułka i o, Wam powiem, że nawet jeszcze trochę tutaj mam tego podkładu.
I co Wam chciałam powiedzieć, że na początku do tego podeszłam sceptycznie, bo miałam takie, kurde, szpatułka, nie pompka, a później tak sobie pomyślałam, ej, nie no, w sumie jest to spoko opcja i gdzieś tam mi to nie przeszkadzało za bardzo. Nawet Wam powiem, że to jest dobra opcja, bo kiedy ja pompką próbuję sobie nałożyć podkład na twarz, to wiecie, niby robię to tak i gdzieś tam czasami nie zawsze trafi, wiecie, to gdzieś tam czasami spada. A tutaj tego nie ma, po prostu odkręcacie i sobie ciepiecie tą szpatułką po twarzy i nakładacie ten podkład gdzie chcecie. To jest spoko opcja i to się naprawdę sprawdza i zaczęłam się zastanawiać w sumie, czemu większość producentów robi podkłady z pompkami i wiecie, później jest ciężko wgrzebać ten produkt z tego opakowania. Tutaj widzę, że teraz ten podkład po prostu mi spłynął na jedną stronę, wiecie, bo po prostu leżał długo w jednej pozycji i tak na dobrą sprawę teraz jestem w stanie go jeszcze dosięgnąć i tak naprawdę będę mogła go użyć jeszcze jeden raz, więc <laughs> no, także taki plus tej szpatułki, tak Wam jeszcze powiem, nie? Ja nie wiem, ile on kosztuje, dlatego, że ja go dostałam, ale Wam po prostu wygoogluję, ile on kosztował. Podejrzewam, że nie był jakoś super drogi, bo z tego co kojarzę, mua ma tak ze średniej półki cenowej te kosmetyki, więc obstawiam, że on kosztował coś około 30 zł w standardowej, normalnej cenie. Jeżeli tak, to Wam powiem, że za 30 ml no to jest to raczej taka standardowa cena, a za fajną jakość no to już w ogóle. Także to jest podkład, do którego ja raczej kiedyś jeszcze wrócę i bardzo bym go chciała jeszcze sobie wytestować w innych wersjach kolorystycznych i po prostu posprawdzać, czy on też mi się tak będzie fajnie sprawdzał, jak ta 110. Z rzeczy, za którymi ja jeszcze tak średnio przypadam, to tutaj mam po prostu taki tusz z Maybelline i to jest niby Total Temptation Mascara Waterproof i tak, ona była wodoodporna, to fakt, ona się dobrze trzymała, z tym, że jeden minus, ona mi się strasznie, strasznie kruszyła po prostu. To nie jest tak, że ja miałam długo i ona gdzieś tam pod koniec mi się zaczęła kruszyć, nie, nie, ona już się od początku kruszyła. Słuchajcie, szczoteczka wygląda tak, ona już leży u mnie w tym kartonie z denkiem tak długo, że po prostu już jeszcze bardziej doschła, nie wygląda za dobrze. W ogóle sama ta szczoteczka mi jakoś nie leży, nie do końca mi się nią dobrze pracowało. Na początku ten tusz jest jakby zawodnisty, w sensie taki, wiecie, za bardzo mi się mazia, wszędzie się odbija i jest taki naprawdę, no straszny, jest ciężki w obsłudze, a później zaś po paru dniach idzie w totalnie drugą stronę, a efekt skruszenia jest od początku, mimo tego, że ten tusz był świeży i nowy. I Wam powiem, że zabijcie mnie, nie pamiętam ile on kosztuje, więc nie powiem Wam, czy on jest wart swojej ceny, ale uważam, że nic, co mi się nie sprawdza, <laughs> nie jest warte jakiejkolwiek ceny, więc na pewno do niego nie wrócę. Maybelline do najtańszych marek też jakoś tak super wow nie należy. Szczoteczka mi jakoś totalnie nie leży, formuła mi nie leży, bo nie rozczesywał on ładnie i nie wydłużał super wow moich rzęs, plus jeszcze to, że on się zawsze kruszył i po prostu wszystko mi wszędzie leciało. Podejrzewam, że to jest po prostu kwestią tego, że to jest produkt wodoodporny i okej, on był wodoodporny, to jest jakiś plus. No i moje rzęsy były po nim czarne, to też jest plus. Ale poza tym to nie, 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 nie ma opcji, nie wrócę do niego po prostu, no to nie jest produkt, który Wam polecę.
No i co Wam mogę jeszcze o nim powiedzieć, to to, że mam wrażenie, że on mi się bardzo szybko skończył, a tutaj podejrzewam, że ta gramatura jest raczej jakaś standardowa, bo tutaj mamy 9,4 ml. To nie jest jakoś super mało, a mam wrażenie, że ja ledwo co miesiąc z niego korzystałam i po prostu no, szybko mi się skończył. Także nie powiedziałabym też, że to jest produkt wydajny. No a jak jeszcze podsumujemy to, że połowa Wam gdzieś spada w ciągu dnia, no to już w ogóle. Ale tak na koniec jeszcze to Wam chciałam pokazać coś, co mi się bardzo dobrze sprawdzało, coś, co ja długo miałam i bardzo byłam z tego zadowolona. I skoczymy tutaj sobie znowu do pielęgnacji. Słuchajcie, tutaj mam Wam do pokazania produkt, to jest barwa siarkowa, krem siarkowy, długotrwale nawilżający. U mnie to już jest denko, ale tutaj jeszcze taka końcóweczka jest niby, ale słuchajcie, to już po prostu, ta końcówka już mi po prostu zaschła, wiecie, no takich kremów już się nie używa, to już nie jest do użytku. Natomiast jeżeli chodzi o ten produkt, ja go bardzo długo miałam, bardzo był wydajny, uwielbiałam go. I słuchajcie, on był świetny nie tylko na wieczór, do wieczornej pielęgnacji, ale też na dzienną pielęgnację, bo słuchajcie, on się świetnie sprawdzał jako baza pod makijaż i naprawdę nic nie robił mi z żadnym podkładem, naprawdę fajnie nawilżał buzię i fajnie ją przygotowywał do dalszych tam, wiecie, moich widzimisię, co ja tam akurat chciałam z tą skórą zrobić. I słuchajcie, fajne było to, że nawet na opakowaniu, tutaj akurat tego nie ma, ale na opakowaniu, wiecie, na tym kartoniku było też napisane, że on jest dedykowany pod makijaż właśnie, więc generalnie super sprawa. To jest też tak, że on jest niby nawilżający, bo jest to produkt nawilżający, ale to jest krem siarkowy, czyli on jest dobry dla osób na przykład z trądzikiem, bo ma też właściwości właśnie antybakteryjne i generalnie gdzieś tam, wiecie, pomaga Wam w walce z trądzikiem i w utrzymaniu tej skóry w dobrym stanie. No, także idealny był dla mnie, bo po prostu, no raz, że ja walczę od czasu do czasu z większymi wypryskami, a tutaj jeszcze dodatkowo, że nawilża. No, dwa w jednym, super właściwości. On absolutnie nie przesusza, właśnie nawilża, właśnie super się sprawdza, fajnie się sprawdza i na dzień, i na noc. No po prostu uwielbiam ten produkt. Zabijcie mnie, nie pamiętam ile on kosztuje, no po prostu, no nie pamiętam, tak go dawno kupiłam. Ja bardzo, bardzo długo go maglowałam, no. Także bardzo produkt fajny, wydajny, bardzo mile się go rozprowadza na skórze. No ma po prostu przyjemną taką formułę, wiecie, to nie jest jeden z tych takich gęstych kremów, gdzie jak Nivea, Boże, ja nie cierpię takich kremów, nie znoszę. On był taki fajny, właśnie neutralny, nie za gęsty, nie za rzadki, więc super sprawa. Taki standardowy krem, to też nie było jak te niektóre wymysły, nie wiem, hydro czy pianki i tak dalej. Nie, nie, to jest zwykły taki standardowy krem o fajnej konsystencji, także to cudo Wam polecam. Ten właśnie krem nawilżający siarkowy z Barwy, no super cudo i jak chcecie coś, co Wam się też sprawdzi pod makijaż i Wam krzywdy z tym makijażem nie zrobi, to to Wam właśnie krzywdy nie zrobi i to jest fajna opcja po prostu. Ja mam nadzieję, że Wam pomogłam dokonać jakichś wyborów, może Wam pokazałam coś, co Was zainteresuje, albo coś, co chciałyście kupić i się zastanawiałyście i nagle Wam powiedziałam, że nie, tego nie kupuj, bo to Ci się będzie kruszyło.
No, więc generalnie mam nadzieję, że Wam pomogłam dokonać jakiegoś wyboru, albo pozytywnego, albo niepozytywnego, bo słuchajcie, no to jest też <laughs> tak, że niestety pamiętajmy o tym, że coś, co mi się sprawdza, nie zawsze sprawdzi się Wam, więc to też jest czasami tak, że ja Wam powiem, że ej, słuchajcie, ten produkt jest super, bo jest to, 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 ale wystarczy, że Wy macie inną cerę. I to już się Wam nie sprawdzi tak samo jak mi, więc pamiętajcie o tym, że no ja na przykład mam cerę przetłuszczającą się, ona czasami gdzieś tam świruje w drugą stronę, ale to się rzadko kiedy zdarza, więc nawet jeżeli traficie na produkt, który Wam nie do końca leży, to pamiętajcie o tym, żeby go tam, wiecie, wrotować w tą swoją pielęgnację i po prostu zmieniać te kosmetyki w zależności od potrzeb Waszej skóry i po prostu słuchajcie swojej skóry, bo to jest najważniejsze. Więc generalnie, no, nie bądźcie źli, jak Wam się coś nie sprawdzi tak jak mi, nie? No. <laughs> Dzięki za oglądanie. Pa!